Siemaneczko, witam ponownie z mojego garażu. Golfa ciąg dalszy. Golfa ciąg dalszy. Także co, no będę składał bagażnik. Całe tutaj myślę, że już razem już lampy wlecą. Mam fajne lampy Hella Black Red tak zwane, czarno-czerwone. Oryginalne, to najważniejsze. No i co? Wygłuszenia wlecą. Pasy, tutaj już jeden przykręciłem, no ale oczywiście przykręciłem to w złej kolejności, ponieważ najpierw muszę mieć wygłuszenia, potem dopiero pasy. I potem parapety i cała reszta, także kurczę, kolejność najważniejsza. No ale tak to jest, jak się samochód rozebrało 2 lata temu, no i teraz trzeba sobie wszystko poprzypominać, no ale no niestety tak to już jest. Także no co, wstępnie zacznę od umycia tego bagażnika, no bo tutaj się napierniczyło po matowieniu, jeszcze jak malowałem tutaj ten lewy bok. No tego wiadomo, tej wody ze startym podkładem. No i co, Wumerana sobie przymierzyłem. Całkiem, całkiem się to prezentuje. Nawet dość w miarę szeroko. Także dobra felga będzie musiała wejść. Już mam jedne na oku, ale się chłop nie może zdecydować po prostu. Ale no nic. Zobaczymy co i jak. Także co, no nie przedłużam, biorę się za mycie. Muszę tutaj wszystko przygotować tak, żeby było dobrze. No nic, zabieram się do roboty. No i tak, moi drodzy. Po 2 godzinach, jak nie 3 nawet, bo już nawet nie wiem, która jest godzina, założyłem tylko tylny zderzak, tylko te dwie lampy, odkurzyłem sobie wykładzinkę i umyłem podłogę. Tyle czasu mi się zeszło z tym zderzakiem, że to jest po prostu nie do wiary, nie? Bo to kurde, żeby go ustawić tu na odległości, o, między, żeby tu było równo z tej strony, jak i z tej strony, nie? To jest kurde po prostu masakra, jeszcze on gdzieś tak krzywo leżał, coś tam ten. Także no ogólnie roboty mało co zrobione, no ale masakra, masakra, naprawdę kurde. Pozdrawiam tego, co wymyślił to ustawianie tego zderzaka, nie? No ale co, no ogólnie cały czas do przodu, wykładzinka jedna już jest zamontowana, czarna, ładna, bardzo, bardzo ładnym stanie ten welur jest, także będzie to na pewno ładnie wyglądać. Jutro druga strona, no i co, no i to muszę tą pokrywkę też od tej pompy paliwa też muszę założyć. No i co, no jakoś to będzie, także na dzień dzisiejszy to tyle. Jutro będę działał dalej. Także dla Was to sekunda, dla mnie cała noc.
No i tak, kolejny dzień. Także zaczynam znowu walkę z uzbrajaniem samochodu z powrotem. Te pierdoły. Przyszykowałem sobie już drugą matę. Ten welur fajny. Zakręciłem już no, tą osłonę, tam co pompa paliwa jest. No i co? No i walczymy dalej, kurczę. Będę musiał wszystkie te plastiki, które mam do środka, do auta, będę musiał umyć. Bo niestety, ale zakurzone. Pająków pełno, kurczę, no niestety, ale na strychu warunki panują, jakie panują. Także co, no wezmę się za mycie po prostu najpierw tych rzeczy. I uważam, że najlepsze do mycia takich plastików czy coś, to nie żadne jakieś tam specyfiki, tylko po prostu zwykła ciepła woda z płynem do garów. Mi się to sprawdzało zawsze najlepiej i plastiki były naprawdę czyste. Wiadomo, tam później do dopieszczenia to jakieś tam te detailerskie szpeje można sobie używać. Tam wiadomo, czy do nabłyszczenia plastiku, czy żeby nie błyszczał się, tylko był matowy, no to wiadomo, to już tam jak wedle uznania. No ja póki co będę to mył normalnie płynem do garów. I tyle, no zaczynam dzień kolejny, także składam. No i dosłownie 2 minutki roboty. Proszę bardzo, czyściutki. Nie wiem, czy to na filmie dobrze widać, ale no jest czyściutki naprawdę. Tutaj dla porównania jeszcze nie myty, także no różnica jest kolosalna, nie? To widać po prostu od razu. No także mówię, zwykła woda z płynem do garów daje radę. Jak na takie pierwsze mycie do składania, to uważam, że super. No i tak, już zaczyna to jakoś wyglądać. Poskładany. Tutaj boczki już się udało pozakładać, szyby, pasy. Tam jeszcze zaślepek brakuje, ale to się tam dołoży, to już są szczegóły.
No, zderzak siadł, lampy siadły, wszystko super. Także już niedługo, już niedługo i będziemy jeździć już po drogach, nie tylko po placu. No, bo po placu to zachciało się, kurde, ze sprzęgła strzelać, no i trzeba myć teraz, kurde, <laughs> wszystko. No ale no nic. Głupota wychodzi. No nic, no cóż, no na obecną chwilę zostawiam auto tak jak jest. I co, no przyszły tydzień zajmę się tą kanapą. No bo tutaj już nie mam czasu niestety dzisiaj, także to by było na tyle. No, także za tydzień kanapę będę chciał wybebeszyć, właśnie kanapę z Jetty, tak jak już mówiłem wcześniej. Kanapę z Jetty muszę opruć, no i przełożyć całe poszycie na stelaż z Golfa. Także już widziałem, tam oglądałem to, jak to wygląda. Szału nie ma, no ale jakoś to będzie. Dobra, to na razie. Trzymajcie się.